A właśnie czy jakby poznając te osoby, nawet nie z którymi jedzie się pracować, ale którzy trafili no poniekąd w to samo miejsce, czy czuje się jakąś taką społeczność ludzi, którzy są równie szaleni, że dobrowolnie jadą tam, gdzie zimno i wieje? Czy jest to coś takiego fajnego?
Tak, to też bardzo zależy, bo personel stacji to jest, no, część to są naukowcy, tak, z którymi powiedzmy łatwiej, tak jak no, mi znaleźć wspólny temat, jakiś taki zawodowy, ale duża, duża część personelu to też są osoby techniczne, no bo wiadomo, musi ta stacja działać, więc mechanicy, energetycy, informatycy, tak zwane <laughs> złote rączki też, to są osoby, bez których no, to wszystko by tam nie działało. I tak, i też niektóre stacje są, ogólnie w Antarktyce jest przyjęte, traktat antarktyczny stanowi, że nie może być żadnych działań militarnych, ale niektóre stacje logistycznie są obsługiwane przez wojsko. I tak jak na przykład na brazylijskiej stacji część tych osób właśnie to są ludzie z wojska, którzy jednak dla nich to było takie trochę... Oni się cieszyli, że tam są. Część z nich w ogóle to też duży szacunek z naszej strony, bo większość z nich pierwszy raz widziała śnieg w życiu, będąc tam, bo w Brazylii takich rejonów jest bardzo mało, gdzieś tam tylko w wysokich górach. Ale dla nich jednak takie miałam wrażenie często, że to bardziej jest taka praca, praca, że część odrobienia służby wojskowej, ale jednak właśnie wszyscy czują przez to takie właśnie bycie daleko, wyizolowanym, taką, to jest coś takiego, że się czuje taką właśnie jedność i to są takie, często jesteśmy też w kontakcie z wieloma z tych osób. No bo jest to takie, no coś, łączy nas coś wyjątkowego.
Mhm.